Hejka kochani, przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem na moim kanale. I słuchajcie, tym razem będzie to odcinek znowu z serii o platformach, ponieważ e, będę na pewno na, w niedługiej przyszłości nagrywała również o Empiku, e, ale to, to, to troszkę później, ponieważ na razie chciałabym się skupić jednak na tym Storytel i na tym Legimi, żeby Wam tak bardziej dogłębnie pokazać i trochę Wam o tym opowiedzieć, więc przychodzę do Was dzisiaj z moim storytelowym T B R-em, czyli z książkami, które ja mam dodane na półkę. Pokrótce Wam opowiem, co będę chciała z tym czytać i może to Was, e, nie wiem, zachęci albo w jakiś sposób da Wam pogląd na to, co na tym Storytelu jest. No, więc lecimy. Tutaj Wam będę wklejała e, przebitki. I pierwszą książką, którą tutaj mam, to jest Koniec Maskarady. Ja słuchajcie, Koniec Maskarady, czyli czwarty tom pieśni, Jezu, czwarty tom Czasu Żniw. Ja już go zaczęłam. Na razie jest w porządku, jestem na samym początku, ale mam go, więc będę czytać. Jest na Storytel jest ta seria, jeśli o to chodzi. I dalej mam Nieustanną ucieczkę, czyli drugi tom Benjamina Ashwooda, bo skończyłam dopiero co pierwszy tom i od razu dodałam na półkę tom drugi. No co, będę czytać, może jak mi się uda. Dalej mam Kossakowską, słuchajcie, bo chciałam coś Kossakowskiej przeczytać. Więc mam Kossakowską i tutaj mam Czerń, czyli pierwszy tom z tej serii. Będę się za to, chciałam się za to jakoś w najbliższym czasie wziąć. Kossakowskiej też jest tutaj całkiem sporo. E, ja tutaj patrzę, bo tutaj mam jakby zdjęcia. Kolejną książką, którą mam z fantastyki, to jest Feliksa Kresa, czyli Północną Granicę. Nie wiem, czy to będę czytała, bo to ma strasznie dużo tomów, ale ogólnie chciałam. Jest na Storytel, więc uznałam, że dodam sobie i może jak mi się znudzi, to sobie przeczytam. No i dalej mamy Małeckiego, czyli Józefa. No chciałabym, Józef, no trzeba zacząć coś czytać tego Małeckiego, bo przecież to jest przypał. I Warcraft Durotan. Warcrafta byłam, widziałam tylko na filmie. Podobał mi się całkiem, więc mówię, no co, może przeczytam, może książka też będzie w porządku. Dalej mam dwa tomy, tak mi się wydaje, bo mają podobną tej samej autorki, Agaty Przybyłek, czyli Będą z tego kłopoty oraz Kto jak nie ja. Nic o tych książkach nie wiem, ale mają bardzo ładne okładki i uznałam, że, że dam, dam, no co, dam spróbować. Spróbuję w sensie. Dalej mam książkę, którą mam w moim T B R-ze na kwiecień, Jezu, na maj, czyli Kołysankę dla czarownicy. Będę ją w najbliższym czasie czytać, więc możecie się spodziewać jakiejś recenzji, jeśli mi się uda.
A ja mam książkę, którą recenzowali z tego, co mi się wydaje, literaccy, czyli Zło w Cmentarnej Górze. Jakiś kryminał, bo ja słuchajcie, tego Storytela słucham i słucham i słucham i słucham, bo po prostu, no co, no po prostu pracuję, pracuję pięćdziesiąt godzin w miesiącu i ja te pięćdziesiąt godzin cały czas słucham, więc jakby potrzebuję dużo książek. No i mamy Winni jesteśmy wszyscy e, Bartosza Szczygielskiego, ponieważ no co, o tej książce sporo słyszałam i chciałabym ją przesłuchać, żeby coś fajnego może tam odkryć. No i mamy Annie z Zielonego Wzgórza. No co, dawno nie, ja ją czytałam chyba w dzieciństwie na jakąś lekturę, ale ja już tak za bardzo nie pamiętam, a chciałabym też serial obejrzeć, więc może mi się uda. No i mamy reportaż, a co byście myślały? Eee, ogólnie rzecz biorąc, chciałam trochę reportaży pociągnąć, trochę poczytać więcej, więc sobie wezmę się za ten reportaż w najbliższym czasie, może jeśli mi się zachce. W ogóle wszystko chcę przeczytać w najbliższym czasie, więc musicie to zrozumieć. I dalej mamy Słowika Kristin Hannah. Słuchajcie, Kristin Hannah ma swoich zwolenników i ludzi, którzy jej nienawidzą. Mam wrażenie, że bardzo mało osób jest pomiędzy. I słyszałam sporo fajnych rzeczy o tych książkach, ale wiem, że najpopularniejsza jest Wielka Samotność, ale no tego chyba nie będę czytała, a to czytała moja koleżanka i mówiła, że jest w porządku, więc pewnie się wezmę najpierw za Słowika. Dalej mamy Metro dwa tysiące trzydzieści cztery, jak wiecie, zaczęłam je, ale no odpuściłam, bo mi się tak drugi tom nie podobał, że nie wiem, czy wrócę. Chciałabym skończyć tę serię, ale czy wrócę? Nie jestem stuprocentowo przekonana. O północy w Czarnobylu, czyli kolejna książka, o której za bardzo nic nie wiem, ale ja też o Czarnobylu też za bardzo nic nie wiem, więc chciałabym to przeczytać i na pewno Jaskółki z Czarnobyla też będą w najbliższym czasie czytane. Będzie bolało, e, czyli e, też chyba reportaż Adama Keja, Kej, tak mi się wydaje. Trochę o medycynie też trzeba się dowiedzieć, a, ale o tej książce już totalnie nie wiem, nawet nie wiem za bardzo, jaki to ma być ten. No i dalej mamy znowu Jakuba Małeckiego, czyli Dygot i Rdzę. Ja, jak wiecie, za Rdzę się wzięłam już, ale no, no nie pykło mi. Była ciężka i nie przeszłam, ale wiem, że jest wartościowa, więc wszyscy mnie w ogóle do niej namawiają, więc może mi się uda, jak mi się zachce. Dygot też na pewno, no bo jak już Małeckiego, to może bym wszystkie jakieś książki Małeckiego przeczytała i wam nagrała filmik o nim.
Wróć przed zmrokiem, czyli książka, którą będę czytała albo tu, albo na Legimi. Jeszcze nie wiem, bo ona jest w obu miejscach, więc tylko wam daję znać. Dalej mamy kolejną książkę Dmitrija Gluchowskiego, czyli e, tym razem Outpost, e, ponieważ no co, Metro mi tak średnio podeszło, w sensie ten drugi tom, bo pierwszy był nawet w porządku, jak widzicie tutaj mi słońce świeci na nogę, e, ale dobra. Więc Outpost na pewno będę czytać, bo też jest e, to postapo i może, może będzie lepsze trochę niż to Metro, ta druga część. A może skończę to Metro? Kurde, nie wiem. Musicie mi napisać, czy warto dalej iść z tym metrem, w sensie dalej w serię. Dalej mamy Łańcuch. To mi się bardzo kojarzy z kosiarzem, Jezus, kosiarzem, z kredziarzem, bo tutaj ta historia opowiada o tym, że ktoś ci porywa dziecko i dostajesz wiadomość, że żeby odzyskać to dziecko, musisz porwać jakieś inne, z tego co mi się kojarzy. Ktoś to z moich znajomych czytał i mi polecał, więc jestem ciekawa, ale ja jestem ogólnie bardzo przeciwna, jeśli chodzi o takie książki, które są niestety kierowane w stronę dzieci, więc no więc nie jestem pewna, czy mi się uda, raczej nie i nie wiem, czy się w ogóle za to zabiorę, może usunę to z półki. Dalej mamy Wrony, wiadomo, Wrony, każdy mi poleca. E, no muszę, tak? Muszę. Wrony to muszę. Wszystkie książki, które skipuję, to znaczy, że to są książki, które są na mojej półce, ale są dodane przez moich rodziców i ja nie mam zamiaru ich czytać, tylko po prostu oni nie chcieli skupić tych książek. Dalej mamy Gdy zasypie śnieg, czyli romans, obyczajówka, romans e, świąteczny. Chciałam to przeczytać w te święta i chyba nawet w którymś T B R-ze miałam, ale no niestety y, słyszałam bardzo kiepskie opinie, więc nie wiem, czy, czy będę czytać. Dodałam sobie, bo wcześniej, a teraz słyszałam kiepskie opinie, więc nie jestem pewna, czy będę czytać. Dalej mam Beach Read, ponieważ ja mam tą książkę prywatnie, znaczy fizycznie, ale ja ją pożyczyłam koleżance i ona mi nie oddała tej książki, więc ja jej fizycznie nie przeczytam w najbliższym czasie, coś tak czuję. Więc no prawdopodobnie sobie przesłucham, ale to czekam na wakacje. Na wakacje czekam, żeby to przeczytać. Dalej mam Obietnicę krwi, czyli tom pierwszy. Ja mam wszystkie trzy tomy w Polsce papierowo. E, ale no myślę, że będę czytała raczej w formie audiobooka. E, ale mogę Wam pokazać potem, wiecie, jak będę o tym mówić, to mogę Wam trzymać papierowo. Ja wszystkie książki, o których Wam mówię papierowo, raczej ich nie mam, więc nie macie co się przejmować. Dalej mamy Hrabię Monte Cristo, czyli taki bardzo basicowy klasyka i jeszcze Zuza z Zaksiążkowanych się mega tym zachwycała. To ma dwa tomy, ale to jest takie grube strasznie, ale zobaczymy, może mi się uda. Po prostu Wam daję znać, że chcę.
No i dalej mamy mojego ukochanego e, autora, czyli Remigiusza Mroza. Jakby ktoś nie zrozumiał, to to był e, sarkazm. Ja Mróz mi bardzo podpadł tą jedną książką, ale wszyscy, jak, ale jak widziałam Chyłkę, widziałam jej serial i mi się podobał, więc mówię, no chyba, chyba przydałoby się prze, przeczytać książkę, bo, e, czyli Kasację. No bo po prostu przypał. Ale no po prostu to, to fakt, że Mróz to jakby napisał, to nie wiem, odda, od, odrzuca mnie. Dobra. Dalej mamy Portret Doriana Greya, e, czyli moją książkę na T B R-ze na maj. Na pewno się za niedługo za nią wezmę, ale muszę najpierw skończyć Koniec Maskarady, który jest strasznie długi. Ale się za nią wezmę, bo, e, no bo mam w T B R-ze, a zresztą trzeba nadrabiać klasyki. Dalej mamy Bezgwie-, Bezgwie-, Bezgwiezdne Morze, czyli książkę, któ-, której w sumie dużo pozytywnych opinii słyszałam. Do tego okładka jest bardzo ładna. E, będę czytała, jestem ciekawa. Po prostu za dużo o niej nie wiem. Dalej mamy Śmiertelną Groźbę, czyli kolejną książkę z mojego T B R-u majowego, czyli trzeci tom Akt, Akt Dresdena. Jak widzicie, tych Akt Dresdena jest chyba piętnaście. Tutaj Wam pokażę, ile ich jest. E, no ale tak, no to ja będę, e, będę słuchać. Dalej mamy Testamenty Margaret Atwood. Nie wiem, czy będę ją teraz czytać ze względu na to, że nie czytałam opowieści podręcznej, a nie ma jej na Storytel. Nie było, kiedy ja ostatnio patrzyłam. Poczekajcie, tutaj. Takie są książki Margaret Atwood. Jeśli jest, to przeczytam najpierw opowieści podręcznej. Jeśli nie ma, to poczekam, aż opowieści podręcznej zdobędę w formie papierowej. Dalej mamy książki, których jestem na przykład mega ciekawa, czyli Agnieszkę Pruskę i... Tak, Pruska, tak. I Lipcowy Dusiciel. Słuchajcie, to jest tom e, pierwszy e, i ta seria też ma sporo odcinków, znaczy sporo takich książek, to może właściwie można, ta seria ma sporo książek, tylko że te książki mają po godzinę czasu, więc nie jestem przekonana, co autorka próbowała zrobić w tą godzinę. Ja nie czytałam jeszcze tego, ale to ma tam chyba z siedem serii, jest siedem części. Ja jestem tego mega ciekawa, bo po pierwsze te, te okładki są jakieś fajne i, i jakoś mnie tak przyciągają, a po drugie jestem ciekawa, co autorka zrobiła w tą godzinę. Czy to będzie jakby jedna długa seria, którą jakby będziemy ala po rozdziałach czytać, czy to będą bardzo dużo małych, które są jakby połączone tylko bohaterami, czy, czy jak? Jeśli czytaliście, to możecie mi napisać, bo jestem ciekawa. Może się niedługo za nią wezmę, bo ona ma tylko godzinę, więc jakby warto czytać na pewno. Będę sprawdzić. Dalej mamy książkę Artura Conana Doyle'a, czyli Pies Baskervillów, e, ponieważ ja tak, ja czytam Artura Conana Doyle'a jedną książkę, czyli Przygody Sherlocka Holmesa.
Tak to się chyba nazywa. No i chciałabym przeczytać jakby jedną, jednę z tych takich głównych historii. No to wzięłam się akurat za Pieśń Baskervillów. I drugą książką Conana Doyle'a mamy także Trujące Pismo, o którym mówiła chyba Zuza z Zaksiążkowanej, że jej się całkiem podobało. Nie wiem, wezmę i zobaczę. A może Magda Getbooki? Nie wiem, pogubiłam się. Wezmę, zobaczę i może jak przeczytam trochę więcej Conana Doyle'a, to Wam zrobię odcinek o samych odcinkach, o samych książkach Conana Doyle'a. Dobra, dalej mamy książkę, którą zaczęłam i jest mi trochę wstyd, że jej nie skończyłam, czyli Moja znikająca połowa. No, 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 no co, no trudno. Dalej mamy książkę, yy, czyli Malowanego Człowieka i tutaj od razu podkreślam Wam wszystkie książki z tej serii Malowanego Człowieka, bo jest tu też Pustynny Książę. Tutaj zobaczcie, takie są książki Petera Bretta. E, ja bym bardzo to chciała przeczytać, bo, bo, bo jestem mega, mega ciekawa. Dalej mamy Perfekcyjną Rodzinę, czyli kryminał, e, który recenzowali chyba literaccy. No jestem ciekawa bardzo, taki w porządku. Dalej mamy Świat bez kobiet i teraz tak, ja o którymś książce, o których książkach słyszałam takie średnie opinie, ale to chyba nie o tej. Więc spróbuję, bo nie pamiętam, której słyszałam kiepskie opinie, więc hard to say, która mi się... No zobaczymy, przeczytam i powiem Wam, czy się Wam podoba. Ostatnie stadium, e, czyli również książka, o której nic nie wiem, ale widziałam gdzieś okładkę, która mi mignęła, to znaczy ktoś mi o niej opowiadał, albo ktoś mi ją pokazywał, albo na, na, na Bookstagramie mi częściej wyskakiwała, to, to wtedy sobie dodaję. No i dalej mam książkę, którą e, serię bardzo, bardzo chcę zacząć, czyli Przebudzenie Lewiatana, mm, ponieważ chcę bardzo przeczytać tą serię. Ma ona dziewięć chyba tomów, a jestem mega ciekawa jej, ale boję się, bo to takie... Podobno pierwszy tom ma cie... ciężki próg wejścia. Jeśli słyszycie dziwne dźwięki za oknem, to dużo samochodów jeździ z jakiegoś powodu. Dobra, bo jesteśmy dopiero w połowie, już piętnaście minut. Dalej mamy Trzech Muszkieterów, bo jestem ciekawa, czy mi się spodoba. Dalej mamy Wybornego Trupa, czyli książkę, o której słyszałam bardzo kiepskie opinie, ale jednak... Znaczy bardzo, bardzo to nie, ale słyszałam kiepskie opinie, ale po prostu tematyka o tym, że będzie się hodowało ludzi na, na mięso, mnie zaciekawiła, chociaż nie wiem, czy mi się uda e, przeczytać, no bo jednak taki trochę gross. Dalej mamy e, Z mgły zrodzony, część pierwsza. Mam wszystkie książki, te części w domu papierowo. Jak widzieliście, to mamy na, na możecie obejrzeć Bookshelf Toura, tam, tam na pewno jest. Bookshelf Toura numer dwa, bo moim zdaniem Z mgły zrodzony stoi u moich rodziców, ale nie mogę nie mieć racji. Dalej mamy Dorosłych, czyli yy, książkę, którą wszyscy polecają, a ja jeszcze nie przeczytałam, więc wstyd. Dalej mamy The Unhoneymooners. Yy, teraz nie jestem pewna, jak to jest po polsku.
Kurde, nie wiem, jak to jest po polsku. Ci niezaręczeni? Nie, podróż niepoślubna? Podróż nieślubna? Coś takiego. Ogólnie chcę przeczytać po angielsku, bo po polsku nie ma. Księga Rzeczy Utraconych. Przyciągnęła mi okładka, nic o tej książce nie wiem. Wojna Światów, czyli klasyk, kolejny klasyk, a ja wiecie, że chcę klasyki cisnąć, więc yy, myślę, że ten klasyk sci-fi niedługo pójdzie może w T B R na czerwiec, a może mi się uda go przeczytać w maju. Yy, dalej mamy książki, o których już zapomniałam, czyli Grown i Autobio-, Autobiography, Autobiography, yeah. E, nic o nich nie pamiętam, pamiętam, że są obie po angielsku i polecaję chyba Karolina Skombuk, nic o nich nie pamiętam, więc raczej nie będę ich czytać, muszę je wywalić stąd. Władca Cieni, czyli drugi tom um, Pani Noc. Polubiłam tą serię bardzo, więc w sensie pierwszy tom mi się podobał, więc wezmę się za drugi, tylko musiałabym przeczytać tak w skrócie, o czym jest ten pierwszy, bo nie pamiętam. E, dalej mamy Loveless, czyli książkę Alice Oseman, czyli tej samej od Heartstopper, więc ja to chcę przeczytać. Ona opowiada o aromantyczności albo aseksualności, nie pamiętam już tak dokładnie. E, dalej mamy With the Fire on High, bardzo kiedyś popularna książka, e, teraz już trochę mniej. Ją chcę przeczytać głównie ze względu na to, że muszę trochę po angielsku więcej czytać. Dalej mamy e, This Savage Song, czyli Okrutną Pieśń. Nie mam, nie mogłam go jej znaleźć po polsku. Chyba sobie ją po prostu kupię albo przesyłam po angielsku, jeszcze nie, nie wiem. Gildia Magów, czyli kolejny, e, kolejna seria, którą mam papierowo, a nie tknęłam, a to też jest klasyka. Też wstyd trochę, że nie wzięłam. Wezmę, przeczytam, bo trzeba. No bo tak. Dalej mamy pierwszy tom Diabelskich Maszyn, czyli Clockwork Angel, czyli e, Mechaniczny Książę. E, chciałam przeczytać Diabelskie Maszyny bardzo, ale też nie mam ich papierowo. Chyba pójdę do biblioteki i sobie wypożyczę, jeśli są. Jeśli nie, to zobaczymy. Dalej mamy They Both Die, uh, They Both Died at the End, czyli po polski tytuł e, Nasz Ostatni Dzień. Mam je papierowo i mam je w języku polskim, więc będę czytała w języku polskim. Będę je czytała tutaj, więc e, muszę to stamtąd wywalić. Adama Silvera. Dalej mamy Łowcę, czyli trzeci tom e, z serii Strażnika. Znowu mam serię niedokończoną, a chciałabym, a są cztery, bo oprócz Łowcy jest jeszcze Wysłannik, coś takiego. Chcę przeczytać, ale Wysłannika chyba nie ma. Takie są książki Pauliny Hendel na Storytelu. Eee, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będę czytała, bo chcę, bo mi się naprawdę podobała w sumie ta seria. Ale no. Dalej mamy e, Kosiarzy w języku angielskim. E-book. E, ja chcę przeczytać Kosiarzy po prostu tak, tak badly, że to jest hit. Wiem, że jest w, w bibliotece u mojej babci, więc nie wiem, czy sobie tam nie wypożyczę po prostu i nie założę specjalnie karty, żeby sobie z biblioteki od babci wypożyczyć w języku polskim.
No i mamy książkę, którą już zaczęłam i byłam w połowie, czyli Do gwiazd. Odpuściłam ze względu na to, że miałam wtedy bardzo, bardzo dość wątku akademii i tego, że jest znowu biedna dziewczyna, której nikt nie lubi i oczywiście mamy typa, który ją będzie tam hejtował i o Jezus Maria, no już mi się trochę przejadł wtedy. Zdarzyło się nad jeziorem Mystic, Kristin Hannah, kolejna książka, którą chcę spróbować tej autorki. Czy mi wyjdzie? Nobody knows. Achaja tom pierwszy, yy, ponieważ moja mama jest wielką fanką Viriona, yy, więc ja może jak mi się uda skończyć Viriona, to się wezmę też za Achaję, żeby już jakby przeczytać tamtą, tamto uniwersum. Dalej mamy Hardą, czyli moją już jakby kolejną książkę historyczną, powieść historyczną. Ja przeczytałam tylko historię bez cenzury. Jeśli chodzi o historyczne, więc chciałabym sobie trochę poszerzyć te horyzonty, yy, więc Harda wchodzi. Dalej mamy Skazę, czyli yy, książkę Roberta Małeckiego, którego moi rodzice są wielkimi, znaczy nie, właściwie nie, moja babcia lubi te książki, ale no może przeczytam, jak mi się znajdzie. Dalej mam Papierowe Miasta. Słuchajcie, mam tą książkę fizycznie w Polsce, u mnie na półce stoi chyba już tak strasznie długo, że mi jest wstyd po prostu, że jakaś książka tak długo stoi. Ale widziałam film i byłam tak nieusatysfakcjonowana tym filmem, że to ja cię kręcę. Więc no, zresztą nie lubię za bardzo chyba tej autorki, aktorki w sensie, która gra tą główną postać. Dalej mamy Behawiorystę Mroza, no bo podobno najlepsza jego książka, no to trzeba. Dalej mamy Chmielarza i Wyrwę. Słuchajcie, chcę coś Chmielarza przeczytać, bo na razie nic nie czytałam i trochę też wstyd, więc... Jezus Maria, za dużo tych książek jest, ja nie mam... Po prostu za dużo chcę ich przeczytać, ale no chyba rozumiecie. Więc Chmielarz. Dalej mamy Felix Ever After, e, czyli po polsku to jest chyba... Nie wiem jak. E, książka o transseksualnym mężczyźnie. Bardzo chcę przeczytać. Przeczytam, zobaczę, powiem. Dalej mamy Wider Girls, czyli Toksyczne dziewczyny. Chcę przeczytać, ale nie wiem, czy po angielsku, bo nie wiem, czy mi się, czy mi się uda. Dobra, już kończymy. Geekarella chciałabym, bo podobno bardzo fajna młodzieżówka. Chciałabym w ogóle całą tą trylogię przeczytać, ale chyba też sobie wypożyczę, a jak nie, to sobie kupię. Dalej mamy Love and Luck, czyli kolejna młodzieżówka, bo ja przeczytam Love and Gelato siedem lat temu. Jak nic, siedem lat temu przeczytałam Love and Gelato i ja do dziś pamiętam, że mi się bardzo podobało. Co prawda, tak jak mówię, to było siedem lat temu, więc nie jestem pewna, że mi się teraz spodoba, ale Love and Luck, czyli drugi tom. Nie wiem, czy drugi tom, czy nie, to po prostu książka tej samej autorki. Ale mam. No i tak jak mówiłam, Jaskółki z Czarnobyla, już mówiłam. I drugi um, reportaż, którego jestem ciekawa, czyli Jaskółki, Jezu, czyli Z miłości do współczuję, czyli opowieści z Omanu. No po prostu, żeby dowiedzieć się trochę o tamtej kulturze, jakby dowiadywać się o innych kulturach jest zawsze warto. Dalej mamy Dry, czyli po polsku suszę, um, Neila Shustermana, no bo to jest ten sam autor, co Książę, więc A susza jest do kupienia, więc może najpierw od suszy zacznę. I już ostatnia rzecz, ostatnia książka to jest Pan Lodowego Ogrodu. No bo też nie przeczytałam, a trzeba. Jezus Maria, ile ja się nagadałam, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam ten film trochę przybliżył to, co ja chcę w najbliższym czasie na tym Storytelu słuchać. Wiadomo, że tam cały czas wychodzą nowe rzeczy. I ja też nie powiedziałam wam o książkach, które przeczytałam, na przykład cała Aneta Jadowska tam jest. Teraz mi świeci w twarz, bo mam tak jakiś przebłysk. Ale słuchajcie, to jest, są rzeczy, które chcę w najbliższym czasie przeczytać. Mam nadzieję, że wam to coś przybliży, może wam, was coś zainteresowało stamtąd. Piszcie mi koniecznie, czy czytaliście którąś książkę i czy chcielibyście, żebym którąś książkę przeczytała najpierw, bo mi może jakąś polecacie. E, więc to tyle. Ja Was zapraszam do oglądania następnych odcinków. Do zobaczenia. Pa, pa.